Witam serdecznie wszystkie panny na czytaniu Ty i Twój partner, partnerka lub osoba, o której myślisz, jak będzie wyglądała Wasza relacja w miesiącu marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczymy sobie najpierw Waszą energię, jak Wasza energia będzie wyglądała w miesiącu marcu. Zobaczmy panny, jak dla panien będzie przedstawiała się ta relacja. Wasza energia, uczucia względem tej drugiej osoby. Jaka jest podstawa Waszych działań? Co odchodzi do przeszłości albo co jest ukryte? Co w myślach Waszych i z czym wychodzicie do tej drugiej osoby w marcu. Zobaczmy. Wasza energia to jest w tym miesiącu to jest chęć komunikacji. Chcecie działać, chcecie rozmawiać, jesteście gotowi, by, by podjąć walkę, być może znaczy walkę o to, o związek ewentualny, albo jesteście dużo, dużo też może myślicie o tym, żeby rozpocząć jakieś działania w kierunku tej drugiej osoby. Troszkę, troszkę jest tu takie jeszcze bojaźliwość, takie troszkę oglądanie się za siebie, taka niepewność trochę, ale jesteście gotowi na tą komunikację, na to, żeby odkryć jakieś tajemnice. Tu jest dużo ciekawości tego, co może się zadziać ewentualnie w tym związku. Podstawą Waszych działań jest dążenie do tego, żeby nawiązać kontakt z tą osobą albo rozwijać ten związek. Jest chęć spotykania się, jest chęć komunikacji, jest bardzo duże też zauroczenie, oszołomienie tą drugą osobą, początki też miłości i chęć nawiązania tych kontaktów. To jest to, do czego Wy zmierzacie, co chcielibyście osiągnąć, ale są to jeszcze takie Wasze powolne kroczki, jeszcze nie do końca Wiecie, wiecie jak to zrobić, nie do końca wiecie też, jak powinno to wyglądać, albo też nie okazujecie tego jeszcze na tym etapie, tak? To, co jest ukryte lub odchodzi do przeszłości, to być może macie takie poczucie i wrażenie, że osoba, którą, z którą jesteście lub którą zaczęliście spotykać, jest waszym spełnieniem marzeń. Być może myślicie o tej osobie w ten sposób, że spotkaliście tą drugą osobę, z którą możecie zbudować jakąś relację i póki co jest to jeszcze w ukryciu, nie mówicie o tym wprost, ale zastanawiacie się nad tym, czy rzeczywiście może tak być, czy rzeczywiście jest to osoba, która jest waszym spełnieniem, która, przy której będzie to pełne zrozumienie, będzie pełny stan taki idealny i, i przy której będziecie czuli się spełnieni. To, z czym, co, co w myślach macie, co, o czym, o czym myślicie, to jest taka chęć zebrania wszystkich, wszystkiego, wszystkich wiadomości być może, albo wszystkiej, całej wiedzy, którą do tej pory mieliście, zebranie w jedną całość i określenie, czego tak naprawdę chcie, chcecie w życiu. To jest takie zastanawianie się, czy być może, czy warto w to wchodzić, czy jednak nie warto w to wchodzić. Zebranie pewnych prawd i pewnych rzeczy, które są przed Wami ukryte, lub pewnych prawd, które być może się dopiero pokazały, i wyważenie tego, wyważenie tego, tego wszystkiego we właściwy sposób. To jest też takie roztrząsanie wszystkiego, czy, czy te decyzje, które podejmiecie, będą zgodne z Wami, czy przyniosą Wam oczekiwane przez Was rezultaty, czy będziecie z tego w pełni zadowoleni. Być może była tu sytuacja wcześniej w Waszym życiu, która bardzo Was zraniła. Gdzieś ta energia jeszcze w Was, was tkwi, takie bardzo duże poczucie bólu i straty być może po kimś lub też ktoś Wam sprawił bardzo dużo przykrości lub też jakaś sytuacja, w której znaleźliście się w życiu, spowodowała, że Wasza energia została bardzo bardzo skaleczona i czujecie się potwornie jeszcze zmęczeni, ale wychodzicie z tej energii. Natomiast pokazujecie też tej drugiej osobie, że potrzeba Wam pewnej równowagi w życiu, że nie wszystko to, co w tej chwili się u Was dzieje, jest do końca to, co moglibyście tej drugiej osobie zaoferować, bo Wy bardzo chcielibyście wejść w nowy związek, chcielibyście, chcielibyście pokazać tej osobie, że Wam zależy, że, że chcecie, chcecie tej znajomości. Natomiast tu są takie jeszcze obawy, tu jest też takie trochę bronienie się przed tym, ponieważ gdzieś tam w podświadomości jest ten lęk lub jakieś obawy, które spowodowały, że jesteście bardzo w tej chwili ostrożne. To też pokazuje ta karta sprawiedliwości, która mówi, że musicie wszystko sobie poukładać i rozważyć, bo coś sprawiło wcześniej, co sprawiło Wam sporo bólu i smutku i nie chcecie powielać tych samych być może błędów z przeszłości, które miały miejsce. Zobaczmy, jaka jest energia tej drugiej osoby, o której myślicie. Jak, jaka jest energia drugiej osoby dla panien w miesiącu marcu. Zobaczmy, co tutaj się nam pokaże, jakie energie nam się pokażą dla panien u partnera lub u tej osoby, o której myślą. Jakie są uczucia, emocje tej waszej drugiej połówki? Jaka jest podstawa działania tej osoby? Co odchodzi do przeszłości lub co jest przed wami ukryte? O czym myśli ta osoba względem was? I z czym do was wychodzi ta osoba? Tu ta osoba jest w tej chwili w takiej energii Zrównoważenia. Ta osoba jest otwarta na to, żeby z Wami podzielić się tym, co posiada. Jest otwarta na jakąś relację z Wami. Natomiast nie ma tu jeszcze takich jakichś głębokich, dużych uczuć, ponieważ ta osoba jest jeszcze trochę zamknięta w sobie. Ona nie jest do końca na Was otwarta. Ta osoba potrzebuje jeszcze czasu na to, żeby sobie pewne sprawy poukładać i przemyśleć i dojść do pewnych prawd, które pozwolą jej do końca na to, żeby się na Was otworzyć. Ale jest ona jak najbardziej otwarta na to, żeby Was poznawać głębiej, żeby się dzielić z Wami tym, co posiada, żeby, żeby pokazać, pokazać Wam to, co ma w sobie najlepszego. Być może też jesteście w tej chwili w jakimś oddaleniu i nie macie kontaktu ze sobą i ta osoba o tym wie i myśli o tym, że coś, są tu jeszcze jakieś przeszkody, które nie do końca pozwalają Wam na to, żeby się wspólnie spotykać. Dla niektórych może być sytuacja, że ta osoba, wasza druga, była w jakimś związku i w tej chwili być może odchodzi z tego związku i potrzebuje po prostu czasu na to, żeby przemyśleć sobie pewne sprawy, żeby skupić się w tej chwili na sobie, nie wchodzić od razu w nową relację. Potrzebuje tu pewnego przemyślenia pewnych sobie spraw i takiego uzdrowienia wewnętrznego i dopiero jak będzie gotowa na, na nowy związek, to w pełni będzie mogła się wtedy dopiero zaangażować. Natomiast w tej chwili jakby pokazuje, że jest troszeczkę od Was odsunięta, ponieważ musi sobie dokładnie pewne sprawy przemyśleć. No i widać, że bardziej jest zdana na to, co przyniesie jej los. Czyli tak jakby sama od siebie nie podejmuje kroków, myśli o tym, że poczekam i zobaczę, co z tego wyniknie. Zobaczę, jak sprawy się ułożą.
Zobaczę, co przyniesie mi los, jak potoczą, potoczy się moja relacja z tą drugą osobą, jeżeli będę w tym, w tym działaniu, w tej energii, w której w tej chwili jestem. Że jest bardziej nastawiony na to, że na razie, na razie być może nie zrobię żadnego kroku. Zobaczymy, jak to wszystko dalej się rozwinie. To, z czym wychodzi do Was ta osoba, to jest taka, pokazuje Wam, że być może w tej chwili nie jest gotowa jeszcze na uczucia bardzo poważne względem Was, natomiast może być dla Was jak najbardziej takim wsparciem, pomocą duchową, że może, może się o Was w jakiś sposób zatroszczyć, że jeżeli będziecie tego potrzebowali, to jak najbardziej ta osoba może się z Wami podzielić dobrą radą albo okazać Wam jakieś miłosierdzie, wspomóc Was w czymś. Natomiast jeszcze nie jest gotowa na to, by wejść w poważny związek. Tu pokazuje się, że, że albo być może była w jakimś wcześniej związku, albo też ta osoba ma pewne, miała pewne zasady, pewne normy i to, co ją w tej chwili spotyka w związku z poznaniem Was, w pewnym sensie musi jej dać czas na to, żeby ona sobie przemyślała pewne sprawy, czy może odejść od tych zasad, które miała do tej pory wpojone, czy może zmienić swój sposób myślenia, swoje postępowanie, by wejść w coś nowego dla niej być może, tak? Na ten moment ona zdaje się na to, co, co jej los przyniesie, tak? W związku z wami. Natomiast jest jak najbardziej chętna do tego, że, żeby Wam okazać swoje zainteresowanie, żeby Wam okazać, że Was w jakiś sposób wspiera. Ole mi karty lecą. Zobaczmy to już to, co poleciało, to jest... Oj, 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 przepraszam. I tu mi jedna karta wyleciała, więc ją położymy. I wyciągniemy jeszcze jedną kartę.
Co tutaj będzie się w miesiącu marcu, co tutaj może się między Wami podziać? No na pewno oboje macie chęć na to, żeby spróbować, żeby wejść w ten nowy związek albo żeby się po prostu lepiej poznać. Na pewno nie będzie to łatwe. Na pewno może być też zaburzona jakaś komunikacja między Wami. Być może nie będziecie mogli do końca dojść do porozumienia z czymś, albo ten kontakt będzie utrudniony z jakichś względów. Natomiast jest tutaj dużo działania i duża chęć działania i pójścia w swoim kierunku wzajemnym. Jeden do drugiego widać, że będzie chciał, będzie dążył do tego kontaktu. Będzie tu chęć stworzenia czegoś być może stabilnego, ale na pewno nie będzie to łatwy początek i mogą być jeszcze jakieś trudności po drodze. Być może, tak jak mówię, w tym kontakcie, który będzie w jakiś sposób utrudniony, albo być może nie będziecie mogli się w jakimś w jakichś względach do końca porozumieć. Tak to pokazuje się na miesiąc marzec przynajmniej. Zobaczmy, co, jaki jest przekaz anielski dla Was. Jaki tu jest przekaz anielski dla panien na marzec. Pozwól się obdarować. No, może być też sytuacja, że ta druga strona będzie chciała Wam coś od siebie podarować. Jak najbardziej, bo, bo karta tych ośmiu buław mówi również o tym, że coś w Waszym kierunku może tu jak najbardziej pójść, tak? Coś pozytywnego. To wszystko dla panien. Taki był przekaz na miesiąc marzec. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejne czytania.